Bardzo ciężkie zawody, tor wymagający, ale równy na pewno dla wszystkich. Pola zewnętrzne lepsze, wewnętrzne gorsze, ale potem się to zamieniło, przez co ja troszkę to wykorzystałem. Nie ukrywam, że na początku bardzo się męczyłem, było to na pewno, na sto procent było to widać. I muszę się przyznać, że korzystałem w, tych, w tej ostatniej części, w tej drugiej części zawodu z ustawień, z których nie korzystałem chyba przez dwa lata. Także to nie, nawet nie wiedzieliśmy, że mamy takie zębatki. Yy, także dużo, dużo jeszcze pracy, nie liczą się miejsce w pojedynczych turniejach, tylko punkty. Ja na tą chwilę jestem piąty, czyli to, to miejsce tutaj dzisiaj to takie na otarcie łez, a punkty są ważniejsze. Być może w drugiej rundzie i oczywiście zrobię wszystko, żeby w drugiej rundzie było lepiej. W Güstrow miałem okazję startować dwa razy. Raz nawet na, na jednej z rund Mistrzostw Świata Juniorów, gdzie udało mi się wygrać. Także wspomnienia dobre, tylko to było dwa lata temu, także chciałbym to powtórzyć. Oczywiście będzie ciężko, bo, no bo dzisiaj było można zauważyć, że no, no dużo zawodników jest w grze. Wszyscy, wszyscy jadą i chcą się ścigać o najlepszego juniora na świecie. Dominik w finale oczywiście zawsze to czwarte miejsce jest najgorsze, ale przypominam, że, że Dominik dzisiaj jechał bardzo ładnie całe zawody, nazbierał bardzo dużo punktów. Ja się mogę z Dominikiem zamienić, jeśli chce. Ja mu dam to drugie miejsce, a on mi odda punkty. <laughs> Więc spokojnie, jeszcze są dwie rundy, wszystko może się wydarzyć. Dominik na pewno nieraz stanie na podium.